Witam, kochane. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o takim rytuale, ceremonii oczyszczania twarzy. Generalnie tyczy się to każdego wieku, ale jak już przekroczyło się granicę 60 lat, no to jest obowiązek, żeby tą twarz przygotowywać do odżywiania, regeneracji i efektu anti-aging. Co mogę polecić? Na pewno trzeba zebrać kilka naturalnych kosmetyków. Ja osobiście już od 25 lat używam kosmetyków naturalnych, a przede wszystkim linii firmy CV Primary Essence z różą bułgarską i z witaminą C. Co jest potrzebne? Pianka. Pianka do demakijażu twarzy i konturu oka. Jest to produkt niezbędny, który będzie nam towarzyszył na wieczór, żeby zmyć wszystko, ale także rano, jeżeli na przykład ktoś ma cerę tłustą mieszaną, więc trzeba ją jeszcze raz dokładnie zmyć. Taki produkt, raz, dwa, trzy, musi się napowietrzyć. Mamy piankę, którą rozprowadzamy po całej twarzy. Troszkę skąpo wzięłam, ale zacznijmy od twarzy, szyi i dekoltu, a później przejdźmy do konturu oka. I jak to zmyć? Ja to zrobię trochę szybciej. Potrzebujemy dwa kawałki takiej flizelinki z rolki, która jest idealna. Oczywiście woda. O, znowu i takim rytualnym, po japońsku zwanym oshibori, szybkim ruchem zmywamy cały makijaż. Powtarzamy kilkakrotnie, żeby podkład, który zmyjemy, nie tylko, bo są osoby, które nie używają ciężkich podkładów, używają BB kremy albo tylko kremy. Przez cały dzień nazbiera się zanieczyszczenie. I później, jak już będziemy miały twarz czystą, możemy zaopiekować się naszymi oczami i też delikatnie, ja na razie zrobię na jednym oku, żebym drugim mogła obserwować. Domywamy oczywiście brwi, rzęsy, ta pianka zmywa każdy tusz. O, aż, jaka różnica, do osiągnięcia efektu czystości. No i po takim demakijażu Buźka jest czysta, może być troszkę zaczerwieniona, ale ma dokładnie usunięty i makijaż, i wszystkie zanieczyszczenia, które towarzyszyły nam w przeciągu całego dnia. Następny krok, hydrolat z róży bułgarskiej. Hydrolat, nie tonik, hydrolat. Robimy głęboki wdech i na wydechu zraszamy całą twarz. Ten produkt nie tylko poprawia pH, ale poprawia także nasze samopoczucie. Także warto mieć hydrolat w swojej torebce, żeby nam zawsze towarzyszył, jak mamy jakiś zły moment w przeciągu dnia. I później najlepiej na noc serum, coś odżywczego, tłusty krem, ale ja proponuję którykolwiek z serów firmy CV Primary Essence, Happy Face z roślinnym retinalem z witaminą C i olejkiem z pestek szałwi hiszpańskiej, tak zwane z nasion chia, które działają jak botoks. I jeszcze na wilgotną skórę, oczywiście. Ja otworzę. Tak wygląda pudełeczko. Wszystkie sera są w pojemności 30 ml. Mamy jeszcze serum Afrodyta dla bardzo suchej skóry. Mamy serum Essential przeciwzmarszczkowe i odmierzamy sobie kropelki. I jeszcze na wilgotną skórę aplikujemy nasze serum. Kontur oka. Olej powinien zacząć pracować. Oczywiście nie za dużo. Sama skóra nam podpowie, jakie ilości są potrzebne. I jak oczywiście idąc szlakiem stwierdzenia, jak my śpimy, skóra pracuje, odżywia się, regeneruje. Ale jeżeli to wydaje nam się zbyt ubogie, bierzemy odrobinę kremu do pielęgnacji twarzy, serum, robimy majonez na dłoni i wtłaczającymi ruchami aplikujemy i nakładamy. I raz w tygodniu, w zależności od rodzaju cery, albo co 2 tygodnie, proponuję wykonać peeling z naturalnej takiej mączki kokosowej. Ona ma takie drobne ziarenka, jest tu też olej z oliwek i sezamowy, bezwonny. Można go wzbogacić o olejek eteryczny, żeby pięknie pachniał, ale wystarczy sam peeling, który nakładamy na twarz i zmywamy też techniką Oshibori. Także dziewczyny, pamiętajcie, jak zrobić peeling od razu to nagram osobny film, żeby pokazać, że nawet jeżeli tu są drobinki naturalne, niesyntetyczne, to nawet przy bardzo wrażliwej skórze można taki peeling wykonać.
Także do pracy bez względu na wiek. Ja od 25 lat, teraz już 60 na kark, no ta pielęgnacja musi być wzmożona. Ta pielęgnacja oczywiście naturalna, nie mówię już o technikach automasażu, kobido, kamieniem gua sha, o tym w następnych odcinkach. Także zapraszam na śledzenie 60 kroków i sposobów na zatrzymanie czasu pielęgnacji skóry. Dzisiaj był 60. Pierwszy sposób na oczyszczanie, regenerację i przygotowanie skóry do dalszych działań naszych specyfików. Obojętnie, czy jest to serum, czy krem, czy automasaż, ta skóra musi być czysta i przygotowana, bo nic nie robimy na brudną skórę. Nawet jeżeli wydaje nam się, że bez makijażu, bez niczego, jednak to wszystko mamy poprzyklejane i trzeba to usunąć. I nauczcie się używać techniki Oshibori, która bardzo wdzięcznie, szybko i skutecznie zmywa makijaż. Pozdrawiam i zapraszam na krok drugi, 60.2. Joanna Stajszczak.